Drzewo życia w eterze, struktura wszechświata, flow. Same fakty z kabały, nie fake sefirot trap show. Z Merkaby start, 10 sefirot, w trzech filarach stoi, sprawdź swój szlak, wibracja duszy w tym skrypcie pro. Drzewo życia to diagram 10 sefirot, energia schodzi z keter. Kabała żydowska, Zohar i Sefer Jecira, fakt z tradycji seter. Gardło filar łaski, Chesed, Gewura, równowaga, siła. Środek Tiferet, serce, Jesod, fundament wibracji Mila. Lewy filar surowości, Binah, Gewura, dyscyplina, tight. Keter korona, Malkut królestwo, ziemia i niebo light. Dwa ścieżki hebrajskich liter łączą sefiry w mapie. Wzrost duchowy po szlakach, fakt z mistyki, starej agendy. Drzewo życia, check diagram, energia w trapie płonie, 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot skryty flow. Drzewo życia, check diagram, energia w trapie płonie, 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot skryty flow. Keter wola boska, Chochma mądrość pierwotna, flesh. Binah zrozumienie, Da'at wiedza w strukturze kresh. Chesed miłosierdzie, Gewura siła, granice stawia. Tiferet harmonia, Necach zwycięstwo w walce z sobą. Hod splendor, Jesod podstawa, Malkut manifestacja real. Trzy filary łaska, surowość, równowaga w detail. Ścieżki 22 litery, taroty, major arcana map. Fakt z hermetyzmu, alchemii, transformacja w trap. Drzewo życie, check diagram, energia w trapie płonie, 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot skryty flow. Drzewo życia, check diagram, energia w trapie płonie, 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot skryty flow. Prawa kolumna ekspansja, lewa kontrakcja, grind, środek integracja, balans w cieniu mind. Merkaba pojazdu duszy, wokół drzewa wir, medytacja po szlakach, fakt nie mit wiru, złoty świt. Crowley system ścieżek w rytuale, każda sefira atrybut, miłość, sprawiedliwość, vital. Rapuje prawdę z kabalistycznej głębi beat. Drzewo prowadzi, ty dropuje świadomy hit. Drzewo życia, check diagram, energia w trapie płonie, 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot skryty flow. Drzewo Życia, check diagram, energia w trapie płonie. 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot, skryty flow. Drzewo życia, check diagram, energia w trapie płonie. 10 sefirot, trzy filary, kronika wibracji zmian, kabała fit. Medytacja, droga nowa, sprawdź swój szlak, dusza gra, sefirot, skryty flow. Fire out hatami, drzewo życia w eterze. Fakty z kabały, pi, bez ceregieli w sferze. Sprawdź diagram, rapuj swój szlak, beat, wibracja forever, trap mistyczny hit.